Do Egiptu. Dni wydawały się Jakubowi wlec w nieskończoność, kiedy oczekiwał na powrót swoich synów z Egiptu. W końcu zobaczył ich w oddali. Dlaczego tak się spieszą? Czyżby dlatego, żeby powiedzieć mu, że Beniamin i Symeon nie wrócą do domu? Wkrótce byli na tyle blisko, że mógł ich policzyć. Wszyscy syn, jego synowie żyli i w dodatku wyglądali na niezwykle szczęśliwych. Wymachiwali rękami i wołali: Ojcze, Józef żyje, on żyje, jest zarządcą w Egipcie. To niemożliwe, Józef dawno nie żyje, pomyślał Jakub. Teraz, chociaż nie było to łatwe, bracia musieli przyznać się ojcu do tego, jak postąpili z Józefem dawno temu. W domu Jakuba zapanowała radość i szczęście. Jeszcze będzie mógł zobaczyć swojego syna, zanim umrze. A pozostali synowie pogodzili się i wyznali grzechy przed ojcem i przed Bogiem. Jakubowi jakby ubyło lat, poczuł się młodo i szybko zaczął przygotowywać się do dalekiej drogi, żeby jak najszybciej zobaczyć swojego ukochanego syna. Nie zapomniał też Jakub uklęknąć i zapytać Boga, czy jest to jego wolą, aby opuścili Kanaan. Stary patriarcha zawsze słuchał głosu Boga i szedł tam, dokąd Bóg mu kazał. Właśnie dlatego zbudował ołtarz i złożył swojemu Bogu na ofiarę owieczkę jako znak swojej wdzięczności i wierności. I Pan Bóg powiedział Jakubowi: nie bój się iść do Egiptu, ponieważ tam uczynię z ciebie wielki naród. Ja pójdę tam z tobą, a kiedyś przyprowadzę cię z powrotem. Następnego ranka Jakub z całą swoją rodziną i dobytkiem wyruszył w drogę. Nie czuł zmęczenia, cały czas żyjąc nadzieją na spotkanie ze swoim ukochanym synem Józefem.
Kiedy Juda przekazał Józefowi, że ojciec jest już blisko, ten zaprzągł konie do rydwanu i wyjechał na spotkanie Izraela, swojego ojca. A zobaczywszy go, rzucił mu się na szyję i długo płakał. Wszystkich przepełniało szczęście i radość. Józef zadbał o to, żeby cała jego rodzina żyła bezpiecznie i miała wszystkiego pod dostatkiem. Teraz Jakub mógł spokojnie umrzeć, ale żył jeszcze siedemnaście lat, mieszkając ze swoimi dziećmi i ciesząc się spokojną starością, oczekując nieba i spotkania z Panem. Umarł Jakub, zarządzając wpierw, że mają go pochować w grobie obok Abrahama i Izaaka. Synowie spełnili jego prośbę, a sami żyli, pokładając wszystkie swoje nadzieje w Bogu Izraela.